Ferie. Proszę nam powiedzieć, e, na co mogą e, liczyć dzieci i młodzież, e, kiedy startujecie i co tutaj będzie można robić? Czy zajęcia są darmowe?
Zajęcia będą odbywać się w czterech naszych placówkach. W poprzednich latach prowadziły to trzy większe placówki, natomiast w tym roku będą zajęcia w Bibliotece Głównej, tutaj gdzie jesteśmy przy ulicy Popiełuszki dziesięć. Będą zajęcia w filii numer jeden w oddziale dla dzieci, filii numer dwa i dodatkowo w tym roku będą zajęcia w filii numer trzy w Rozwadowie. Ta placówka rusza w tym roku, wiemy, że jest, ma większą powierzchnię, ma miejsce do tego, że dzieciaki też tam będą mogły się spotykać i i bawić się.
Mhm. Jakie tematy na zajęcia?
Jeśli chodzi o tematy, Biblioteka Główna tutaj Multiteka przygotowała taki temat jeden, szczegółowy. Dzieci od początku do końca podczas sześciu zajęć będą tworzyły makiety miasta. Będzie to z kartonów, z różnych prostych elementów, ale tak, żeby właśnie mogły się uczyć i takich podstaw architektury.
Mhm.
Numer dwa, całość programu będzie skupiona jakby na zabawę w teatr, poprzez spotkanie z aktorem, poprzez wyjście do kostiumerii, poprzez tworzenie kukiełek, wcielenie się w rolę bohaterów i wystawienie właśnie bajki przez dzieci, czyli same stworzą sobie jakby teatr i będą się bawić w teatr. Filia numer jeden przygotowała, oprócz tego, że codziennie będzie takie głośne czytanie fajnej bajeczki Nudzi mi się.
Mhm.
Oprócz tego będą zajęcia plastyczne, będzie można korzystać z gier planszowych, będą quizy, kalambury, zagadki, czyli coś, co dzieci zamiast właśnie się nudzić będą mogły wykorzystać.
Mhm.
Będzie też konkurs na najciekawszy, najzabawniejszy taniec, bo będzie pod koniec też taka mała zabawa karnawałowa. I filia numer trzy proponuje właśnie takie różne gry, zabawy plastyczne.
Mhm. Proszę powiedzieć, w czasie ferii szalenie trudno jest wyciągnąć dzieciaki z domu. One są skupione wokół multimediów głównie. E, Jakie porady, jakie rady rodzicom by Pani, e, że tak powiem, skierowała do nich, aby te dzieci jednak tu przyszły? Dlaczego warto przyjść do biblioteki? Bo hasło może dla nich brzmieć po prostu nuda.
Może tak, może nuda, ale myślę, że po pierwsze jest, będzie gro innych dzieci, więc fajna zabawa z innymi, czyli taka integracja dzieciaków. Będzie możliwość, przynajmniej tak jak my tutaj proponujemy tą makietę, naprawdę stworzenia z drobnych rzeczy, z kartonów, z drobnych rzeczy, jak to się mówi, z niczego, ale czegoś i mieć satysfakcję, bo jeżeli stworzą tą makietę miasteczka, stworzą, nie wiem, budynki może, które istnieją w mieście, ale też budynki ich marzeń, to może to być właśnie dobra zabawa. A myślę, że takie spędzenie czasu w miłym gronie rówieśników, w dobrej zabawie, no może przynieść troszeczkę więcej radości niż siedzenie przed komputerem.